Piątek, szósty dzień marca, wspaniała zima, baśniowa zima w Oslo, w stolicy Norwegii, na wzgórzu Holmenkollen. Takiego anturażu to dawno tutaj nie widzieliśmy.
No rzeczywiście, chociaż też trzeba tutaj na usprawiedliwienie powiedzieć, że to wyjątkowo wysoko mieszkamy, bo to nie jest nawet te Holmenkollen, gdzie skocznia, tylko jeszcze wyżej mamy tu hotel zlokalizowany, tak tutaj w takich holmenkolleńskich górach właściwie. I tu jest naprawdę przyjemnie, cicho, drzewka zaśnieżone, no tej zimy to tutaj naprawdę można troszkę zakosztować i aż miło się patrzy, miło się tutaj stoi. Troszkę marcowe słoneczko przygrzewa z jednej strony, a z drugiej strony roztaczają się takie ładne widoczki.
No, Krystyna Czubówna by lepiej o tym nie opowiedziała, tak mi się wydaje. Patrzymy ze zdziwieniem na ten śnieg, jak tutaj pięknie, bezwietrznie, cichutko. No ze zdziwieniem też przyjęliśmy to, co przyszło wczoraj tutaj z Oslo, z Norwegii, bo zapewniano nas jeszcze 3-4 dni temu, że to wszystko odbędzie się zgodnie z planem, że będą zachowane środki higieny, bezpieczeństwa. Tymczasem no bez precedensu sytuacja w skokach narciarskich. No wiadomo, co się dzieje, koronawirus szaleje. No ale właśnie, czy szaleje, bo tutaj nam lokalsi mówią, że od lat 90. tutaj pracują. Pewna pani nas tutaj dzisiaj wiozła, opowiadała, że nie rozumie tej paniki, która się no szerzy.
No nikt nie rozumie, czy to nieważne ile tu pracuje, no w sensie są, można powiedzieć, dwie grupy, dwa obozy. Jedna to właśnie jest taka, że się trzeba chować przed tym wirusem, że trzeba wszystko ograniczać, te imprezy masowe, a inni ludzie mówią, że przecież no to jest jak grypa, właściwie trzeba żyć normalnie, po swojemu, nie dać się zwariować, nie dać się tutaj tej panice. No i pewnie prawda gdzieś jest pośrodku i nie nam to oceniać, natomiast no, dla nas z perspektywy mediów, kibiców to jest naprawdę przykra sytuacja, żeby taki event, taka fajna impreza jak Holmenkollen, która to nie tylko skoki, a wręcz dla Norwegów to są też głównie biegi i całe takie święto, gdzie tutaj często ludzie z namiotami przyjeżdżają, tak jak nas tu też opowiadano, całą noc zostają na Holmenkollen, to jest całe wielkie święto norweskie i to wszystko zostało po prostu no, odwołane jednym pstryknięciem, wszystko zostało wyłączone, całe też mozolna promocja, tutaj no, od pół roku trwa intensywna sprzedaż biletów, to wszystko po prostu no, na marne, bo jest decyzja władz miasta, trzeba ją uszanować i no, na pewno nie będzie to już to samo.
Widzimy różnicę względem tego, co znamy z podróży do Norwegii. Wczoraj lecieliśmy z Gdańska, późno wieczorem, no godzina tego nie usprawiedliwia. 27 osób na pokładzie samolotu i to nie wiemy, czy to nie jest jeszcze z personelem liczone.
Jak z horroru takie sceny wręcz.
Tak, no zwłaszcza, że to był duży samolot, nie jakiś taki mały ze śmigiełkami, tylko taki ze 200 osób spokojnie mogło się tam pomieścić, więc naprawdę nie tylko chodzi o samolot, ale całe lotniska praktycznie, gdzie byśmy nie byli, no to byliśmy w przewadze, w sensie praktycznie żadnych innych pasażerów, personelu więcej niż tutaj podróżnych. To wszystko robi wrażenie jak jakiegoś takiego filmu apokaliptycznego, gdzie już są ostatni ludzie na ziemi, jakaś epidemia zombie, czy jakiś właśnie wirus, gdzie no po prostu wymarłe miasta, wymarłe centra handlowe, lotniska i to wszystko takie trochę sprawia wrażenie, że aż tak ciarki przechodzą momentami.
Oby nie, oby nie żadne zombie, ludzkość sobie poradziła nie z takimi problemami. Fakty są takie, że zawody w Oslo bez kibiców. Czy kompletnie tutaj się zastanawiamy, czy to będzie tak 100% bez kibiców? Tutaj Norwegowie się śmieją, że może misie posadzą z flagami na trybunach. Pewnie jacyś ludzie będą próbowali się dostać, czy pod płot, czy na trasy biegowe tutaj przez las. Jak to widzisz? Może coś więcej się dowiedziałeś tutaj, bo rano spotkaliśmy się z norweską reprezentacją. Ale efekty tego to na skijumping.pl później.
No tutaj nawet nam opowiadali, no tutaj pani, która nas wiozła, która jest wolontariuszem, powiedziała, że oni też mają zakaz wstępu na skocznie, mimo tego, że nie są jakby kibicami, tylko mają też akredytację jako tutaj. Więc tak naprawdę wygląda na to, że dosłownie nikt nie będzie mógł kibicować, nawet takie osoby tutaj związane z organizacją, więc to jest naprawdę może być wyjątkowo smętnie i smutno. Nie wiem, jak to zostanie rozwiązane, czy na przykład w ogóle będzie speaker, czy jakaś muzyka, czy to będzie coś jakby żałoba narodowa. Trudno powiedzieć, no trzeba jakoś to dalej skupić się na samym sporcie, na samych skokach i cieszyć się jak tym, co mamy, no bo powinniśmy mimo wszystko docenić, że zawody w ogóle się odbywają, bo to też nie jest takie pewne, patrząc na inne wydarzenia sportowe, które zostały po prostu odwołane.
Alex Stöckl w rozmowie z naszym serwisem powiedział, że dobrze właśnie, że jest jak jest, to co ty mówisz, że odbywa się chociażby to wszystko dla telewizji, bo to jest dalej dobry produkt marketingowy. Nie ma co tutaj się szczypać, okłamywać, że to jest też gra taka, no... Wielu podmiotom zależy na tym, żeby to jednak transmisja poszła w świat, no bo kibice pod skocznią zawsze są gdzieś mimo wszystko drugoplanowi.
No tak, ale ci kibice pod skocznią też tworzą tą atmosferę, tą całą otoczkę i bez tych kibiców jest to po prostu wygląda, jakbyśmy byli na jakimś treningu zamkniętym. No jakby trudno wyobrazić sobie, żeby te zawody nawet w telewizji dobrze wyglądały, jeśli tam pies z kulawą nogą nie będzie na trybunach siedział, więc to jest jakby na pewno też ze szkodą dla transmisji, dla telewidzów, no bo to tak będzie im się, no trudno tutaj wyzwolić emocje, jak nie ma po prostu żadnego dopingu, no chyba że będzie tutaj całą dobrą robotę będzie robił Ten komentator telewizyjny, no bo albo może będzie jakiś doping z kasety puszczony, znaczy z kasety, czy tam, no jestem starej daty, mogę powiedzieć kasety.
No i w tle toczy się też gra o Planicę tak naprawdę. Alek Stöckl też cytowany powiedział, że dobrze by było, żeby ta Planica się odbyła, nawet bez kibiców, bo tu chodzi przede wszystkim o medale. Nikomu się nie śni taki scenariusz, że odwołamy to kompletnie, ale to jest realne. Czy coś wiemy? No nie wiemy. Słoweńcy utrzymują, że to się odbędzie. Tak samo mówili nam Norwegowie 3 dni temu jeszcze.
No tak, no i tak jak tutaj właśnie, no, im bliżej, tym może być ciężej, bo mimo wszystko ten koronawirus się rozwija, raczej idzie w coraz, no przypadków jest coraz więcej, coraz więcej krajów jest zainfekowanych, więc tutaj można powiedzieć, że nie będzie łatwo jeszcze te tam 10 dni tutaj poczekać, bo właśnie mamy 2 tygodnie do niecałe takie do Mistrzostw Świata w Planicy i dużo, dużo jeszcze może się wydarzyć. Słoweńcy na razie próbują wszystko, żeby to zrobić, żeby podtrzymać nadzieję, że zawody się odbędą, no ale to może być dosłownie kilka przypadków więcej i nagle rząd podejmie stosowne decyzje i wtedy już nikt nic nie będzie mógł zdziałać.
No ale dobra, bądźmy razem w te trudne dni dla sportu, dla świata. Nie pod skocznią, no to na skijumping.pl oczywiście tam wyniki, zdjęcia, relacje, wywiady. My nie zwalniamy tempa, nie powstrzymają nas tutaj wirusem.
No dokładnie, więc myślimy tutaj przede wszystkim o aspekcie sportowym, liczymy na dobre wyniki polskich skoczków, bo po Lahti niedosyt był spory. Raw Air to można powiedzieć taka druga albo trzecia największa impreza tego sezonu i można też określić, że no jedna, no takie już z niewielu, w których jeszcze nasi zawodnicy mogą coś wywalczyć, no bo w Pucharze Świata, no to wiadomo, kryształowa kula już odjechała, zostają Mistrzostwa Świata w lotach, ale są one pod znakiem zapytania, więc właściwie ten Raw Air to może być takie grande finale i ostatnia szansa na taki polski akcent na koniec tej zimy.
O 17:00 oficjalny trening na Holmenkollbakken, a 19:30 prolog, bo tak nazywamy kwalifikacje podczas Raw Air. Jak to będzie, zobaczymy. Bądźcie z nami, trzymajcie się w tej Polsce.
Trzymajcie się ciepło.